Najważniejszym celem mojej prezydentury jest to, żeby podniósł się poziom życia Polaków. To jest, proszę Państwa, wielkie dzieło. Budowanie Polski, która jest w stanie ochronić słabszych i nie musi bać się silnych. Że nikt nas nie napadnie, nie zabierze nam wolności. W Polsce jest wiele podziałów, ale moi kochani, przecież wszyscy wstajemy i śpiewamy: jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Polska jest naszym wielkim zadaniem. Dla mnie ważne jest to, żeby moi rodacy mogli spotkać się z prezydentem u siebie, żeby mieli to poczucie, że prezydent jest przy nich, blisko, tam gdzie mieszkają, tam gdzie żyją. Dalej ruszam w trasę, tak? Dudabus z powrotem wróci na swoje tory. Wasze wsparcie jest mi niezbędne, bo jak doskonale wiecie, nikt nie wygrywa wyborów sam. Ale co jest najważniejsze, proszę Państwa? Co zawsze musi być dla nas wszystkich najważniejsze? Niech żyje Polska!